To jest największa bomba II wojny światowej. Brytyjczycy nazwali ją Grand Slam, to znaczy Wielki Szlem. Waży 10 200 kg. Sam czubek tej bomby waży 2 tony. 2 tony litego metalu po to, aby zrzucona ze specjalnie przystosowanych bombowców Avro Lancaster mogła wbić się pod ziemię, eksplodować głęboko pod powierzchnią gruntu, wywołując lokalne trzęsienie ziemi. W marcu 1945 roku taka bomba, która eksplodowała w pobliżu wiaduktu Bielefeld w Niemczech, zniszczyła go, potrzaskała, wywołując właśnie tak silny ruch tektoniczny. Można powiedzieć, że te największe bomby wieńczą 30-letnią historię lotów strategicznych. Historię, która zaczęła się w 1914 roku. 4 sierpnia 1914 roku niemieckie wagony z wojskiem ruszyły na zachód. W ciągu tego dnia 550 pociągów przejechało przez mosty na Renie. Wojska niemieckie wtargnęły do Belgii. Tak przewidywał plan opracowany przez generała Schlieffena. Przez Belgię niemieckie armie miały wtargnąć do północnej Francji i tam skręcić na południe, aby dojść do Paryża. Pierwsze dni walk przyniosły Niemcom ogromne sukcesy. Szybko posuwali się w stronę Paryża, choć zaskoczył ich desperacki opór, jaki stawili Belgowie. 12 sierpnia głównodowodzący wojskami niemieckimi generał Moltke wydał rozkaz rozstrzeliwania każdego cywila noszącego broń. Postępujemy w Belgii niewątpliwie brutalnie, ale walczymy na śmierć i życie i każdy, kto staje nam na drodze, musi ponieść konsekwencje, pisał 5 sierpnia generał Moltke. Już 3 września dwie armie niemieckie przekroczyły Marnę. Do Paryża pozostało już tylko 40 kilometrów. Gubernator wojskowy Paryża Joseph Gallieni apelował do mieszkańców stolicy. Otrzymałem rozkaz obrony Paryża przed wrogiem i rozkaz ten wypełnię do końca. Wojska francuskie przeszły do ofensywy. Po raz pierwszy w historii wykorzystano na masową skalę nowy środek transportu – samochód. Zarekwirowane paryskie taksówki przewiozły żołnierzy całej dywizji, umożliwiając zaskoczenie nieprzyjaciela. 6 września francuskie dywizje wsparte oddziałami brytyjskiego korpusu ekspedycyjnego uderzyły. Zacięte walki nad Marną trwały 4 dni, po których Niemcy zdecydowali się na odwrót. Musieli porzucić myśl szybkiego opanowania Paryża.
Już na samym początku wojny, gdy niemieckie armie stanęły nad Marną, gdy Niemcom nie udało się zdobyć Paryża i zakończyć wojny, sztab generalny zrozumiał, że siłą państw Antanty jest Wielka Brytania. Zakłady przemysłowe brytyjskie zakłady przemysłowe znajdowały się poza zasięgiem działań wojennych. Mogły zaopatrywać armię brytyjską i armię francuską. Mogły przesyłać broń dla armii rosyjskiej. Należało więc uniemożliwić funkcjonowanie brytyjskiemu przemysłowi. Należało uderzyć na Wielką Brytanię. Ale jak? W Wielkiej Brytanii nowy minister obrony Lord Kitchener apelował do Brytyjczyków: wszyscy jesteście potrzebni. Wnet w biurach werbunkowych stawiło się tysiące młodych mężczyzn. W przeciągu paru dni armia brytyjska miała 100 tysięcy ochotników, a ich liczba stale rosła. Już 12 sierpnia, więc kilka dni po rozpoczęciu wojny, do francuskich portów wyruszyły statki z oddziałami brytyjskiego korpusu ekspedycyjnego. W kraju rozpoczęły się wielkie przygotowania do wojny. Jednakże siłą Wielkiej Brytanii nie były wojska lądowe, lecz marynarka wojenna. W 1914 roku liczyła 20 wielkich i 40 mniejszych okrętów liniowych, 9 krążowników liniowych, 33 krążowniki pancerne i setki mniejszych jednostek. Ta flota stanowiła tak potężną barierę, że wrogie wojska nie mogły zagrozić angielskiej ziemi. Mocarstwa, które przystąpiły do wojny w 1914 roku, miały już siły powietrzne. Na przykład Niemcy w 1910 roku przystąpili do szkolenia pilotów wojskowych. I właśnie jeden z nich jesienią 1914 roku major Wilhelm Siebert zaproponował dokonanie nalotu na Wielką Brytanię. Naczelne dowództwo niemieckie zaakceptowało ten plan i przeznaczyło do jego wykonania 36 samolotów, które zgromadzono na lotnisku pod Ostendą. Te 36 samolotów z dwóch jednostek utworzyły wspólną jednostkę, której nadano bardzo dziwną nazwę, ale chodziło oczywiście o zachowanie tajemnicy wojskowej, Oddział Gołębi Pocztowych. Były to niewielkie samoloty myśliwsko-rozpoznawcze, których każdy mógł zabrać na pokład 4 bomby 10-kilogramowe, a więc nie mogły wyrządzić wielkich szkód brytyjskim miastom czy brytyjskim zakładom przemysłowym. Natomiast pilotów uzbrojono w karabiny Mauser, aby mogli bronić się przed myśliwcami brytyjskimi. Trzeba było mieć dużą wyobraźnię, aby planować naloty bombowe wykonywane przez takie niewielkie samoloty o słabych silnikach. A jednak już 30 sierpnia 1914 roku jeden z takich samolocików zrzucił 4 bomby na Paryż, zabijając jednego z przechodniów i raniąc trzech. Był to jednak odosobniony przypadek. W pierwszych miesiącach wojny samoloty wykonywano do obserwowania wojsk nieprzyjaciela i zadania te wykonywały doskonale.
Broń powietrzna stawała się już częścią wielkiej machiny wojennej. Niemiecki pilot Max Immelmann wynalazł specjalną metodę ataku, bardzo skomplikowaną, ale przynoszącą mu wiele zwycięstw. W 1915 roku służbę w lotnictwie rozpoczął ten oficer, oficer kawalerii, baron Manfred von Richthofen, który wkrótce stał się jednym z najsławniejszych pilotów bojowych. Odniósł 80 powietrznych zwycięstw. Czy poznają Państwo tego człowieka? Największą sławę zdobył w czasie II wojny światowej, gdy dowodził Luftwaffe. To Hermann Göring. W czasie I wojny światowej odniósł 22 zwycięstwa powietrzne i po śmierci Richthofena przejął dowodzenie jego oddziałem. W tej niemieckiej kronice przedstawiono powietrzną walkę Göringa z łatwym, lecz nadzwyczaj ważnym celem – balonem obserwacyjnym. Obserwatorzy z gondoli takich balonów kierowali ogniem artyleryjskim, a więc zniszczenie ich było ogromnie ważnym zadaniem pierwszych pilotów myśliwskich. Hermann Göring wraca na lotnisko po kolejnym zwycięstwie. Dowódcy armii toczących zaciekłe boje we Francji domagali się od przemysłu dostarczenia samolotów bombowych, które mogłyby niszczyć pozycję wroga. Brytyjscy konstruktorzy usilnie pracowali nad stworzeniem ciężkiego bombowca Handley Page. Niemcy poszukiwali następców dla niewielkich samolotów Taube, które wsławiły się nalotami na Paryż w sierpniu i wrześniu 1914 roku i konstruowali duże bombowce Gotha, które w planach niemieckiego dowództwa sił powietrznych miały przejąć prowadzenie bombardowań strategicznych Wielkiej Brytanii. Ich czas miał dopiero nadejść. W 1914 i 1915 roku nad liniami frontów latały samoloty, z których lotnicy miotali niewielkie bomby na oślep, licząc, że uda się trafić jakiś ważny cel.
Zagrożenie, jaką stanowiła nowa broń powietrzna, sprawiło, że już na początku 1915 roku jednostki obydwu walczących stron dość powszechnie zostały uzbrojone w działa przeciwlotnicze. Oto film z walki obsługi niemieckiego działa kalibru 77 mm z brytyjskim samolotem. Wynika z tego filmu, że obsłudze udało się odnieść zwycięstwo. Nie wiadomo jednak, czy to zwycięstwo nie było zasługą zręcznego montażu filmowego. Idea nalotów bombowych na brytyjskie miasta wydawała się niemożliwa do zrealizowania w drugiej połowie 1914 roku. Co prawda Niemcy mieli samoloty wówczas, które mogły zabierać bomby, ale były to bardzo niewielkie samoloty, przystosowane do przenoszenia bomb, które mogły zabrać kilka bomb 10-5 kilogramowych. Wydawałoby się więc, że naloty Wielkiej Brytanii nie grożą. Ale jednak Niemcy mieli wówczas już statki powietrzne wystarczająco potężne, aby przelecieć nad Wielką Brytanię i zabrać na swój pokład 700-1000 kg bomb. Były to cepeliny. 2 lipca 1900 roku z pływającego hangaru zakotwiczonego na jeziorze w pobliżu Friedrichshafen w Niemczech wyprowadzono 128-metrowy statek powietrzny wypełniony wodorem. W jednej z dwóch gondoli podczepionych pod wielkim kadłubem zasiadł konstruktor, Graf Ferdinand von Zeppelin, emerytowany oficer armii niemieckiej. Pierwszy lot zakończył się już po 17 minutach, gdy sterowiec wpadł do wody. Ale eksperymentalne loty w 1906 i w 1908 roku przyniosły wielkie sukcesy. Sterowce utrzymywały się w powietrzu przez 12 i 24 godziny. W 1910 roku powstała pierwsza firma przewozowa, a sterowce używano powszechnie do przewozu pasażerów. W ciągu pierwszych 5 lat cepeliny przewiozły blisko 35 tysięcy pasażerów. Wówczas wydawało się, że powstaje nowy środek transportu. Pewny, tani, bezpieczny. A sukcesy cywilnych cepelinów zwróciły uwagę władz wojskowych.
Niemcy bardzo szybko postanowili bombardować Londyn. Już w końcu sierpnia 1914 roku zastępca szefa sztabu marynarki wojennej, kontradmirał Paul von Benke, przedstawił swoim zwierzchnikom plan wysłania sterowców na Londyn. Jednakże jego zwierzchnicy nie byli przekonani, czy projekt ten jest dobry. Niemcy mieli tylko 6 sterowców, a bazy dla nich nie były gotowe. Jednakże ten plan, ten projekt bardzo szybko dotarł do wiadomości brytyjskiego wywiadu, który zaalarmował Londyn. Tam pierwszy lord morski, admirał Fisher, tak bardzo przejął się niebezpieczeństwem niemieckich nalotów, że przedstawił swojemu rządowi brytyjskiemu projekt rozstrzeliwania jeńców niemieckich, gdyby bombardowania doszły do skutku. 15 stycznia 1915 roku cesarz Wilhelm II zgodził się na dokonywanie nalotów na Londyn, jednakże zabronił bombardowania budowli historycznych i domów mieszkalnych, dzielnic mieszkalnych. Być może dlatego, że znał brytyjski projekt rozstrzeliwania jeńców. Sterowce miały nadlatywać na Wielką Brytanię i zrzucać bomby na porty, doki, stocznie i obiekty wojskowe. Pierwsze cepeliny, które w styczniu 1915 roku wyruszyły przeciwko celom w Anglii, miały 112 metrów długości i mogły rozwijać prędkość około 100 km na godzinę. Co ciekawe, te wielkie balony wypełnione wybuchowym wodorem były bardzo trudnym celem. Przedziurawienie powłoki i wydostawanie się gazu z jednej z 19 części kadłuba nie przerywało lotu. Zwykłe pociski wystrzeliwane z karabinów brytyjskich myśliwców nie powodowały eksplozji. Walka z cepelinami była nadzwyczaj trudna. W 1914 roku Brytyjczycy zaczęli już konstruować i produkować właśnie myśliwce przechwytujące. Konstruowano je z myślą zwalczania innych samolotów i sterowców. O tym świadczy usunięcie silnika z przodu i przeniesienie go do tyłu, za kabinę pilota, aby pozostawić z przodu najlepsze pole ostrzału dla strzelca. Tutaj w tej gondoli chronionej blachą zamontowany był ciężki karabin maszynowy Lewisa kaliber 7,7 mm. Tutaj siedział strzelec, który rzeczywiście miał wspaniałe pole ostrzału.
Ale nagle okazało się, że te sterowce, tak dostojnie lecące, wcale tak wolno się nie poruszają, gdyż ten samolot na wysokości 1500 metrów mógł rozwinąć prędkość 113 km na godzinę. Tylko 113 km na godzinę. Co więcej, on mógł wzbić się na wysokość 2 kilometrów, a sterowce mogły lecieć znacznie, znacznie wyżej. Po udanym nalocie w kwietniu 1915 roku, gdy LZ-38 zbombardował Ipswich, Niemcy wzmogli powietrzną ofensywę przeciwko celom Wielkiej Brytanii, choć nie atakowano Londynu ze względu na zakaz wydany przez cesarza Wilhelma II. Ostatecznie jednak zakaz przestał obowiązywać w połowie 1915 roku. We wrześniu z bazy pod Ostendą wyruszył L-13, który dotarł do Londynu i zrzucił bomby na jedną z północnych dzielnic. Zginęło wówczas 26 osób. Tak zaczęła się powietrzna wojna, gdy Niemcy wypuszczali przeciwko Londynowi kilka, a nawet kilkanaście cepelinów równocześnie. W 1916 roku statki powietrzne dokonały 22 naloty na Londyn. Za dnia przelatywały nad kanałem La Manche i około godziny 22 docierały nad Londyn. Jedyną skuteczną obroną przed nimi były działa artylerii przeciwlotniczej i silne reflektory, które mogły odnaleźć na nocnym niebie te wielkie cele. W czasie całej wojny cepeliny dokonały 51 nalotów na Wielką Brytanię i zrzuciły 5806 bomb o łącznej wadze 196 ton. Ich wybuchy zabiły 557 osób. Ta powietrzna ofensywa nie mogła jednak w najmniejszym stopniu sparaliżować życia wielkiego miasta. Niemcy zdawali sobie z tego sprawę. Jeden z niemieckich dowódców pisał: nie chodziło o materialne szkody, lecz pokazanie, że Niemcy mogą naruszyć brytyjskie bezpieczeństwo. A naloty cepelinów były jedynym na to sposobem. W czasie całej pierwszej wojny Niemcy postawili pod bronią 11 milionów żołnierzy, Rosjanie 12 milionów, Francuzi 8,5 miliona, Wielka Brytania bez mała 9 milionów. Ale nie była już to wojna milionów ludzi. Po raz pierwszy w dziejach cywilizacji technika odegrała tak ważną rolę i miała tak wielki wpływ na przebieg działań wojennych. Po raz pierwszy na masową skalę użyto samochodów, karabinów maszynowych, gazów, samolotów i czołgów.
Ta broń, po raz pierwszy wprowadzona na bitewne pola, rozwijała się bardzo szybko i spowodowała niewyobrażalne straty. Sprawiła, że wojna trwała 4 lata, gdyż żadna z armii nie mogła przełamać obrony drugiej strony. Każdy atak, próba przesunięcia frontu choćby o parę kilometrów, kończyły się hekatombami ofiar. Pociski ciężkich dział, karabinów maszynowych, bomby, gazy dziesiątkowały żołnierzy wybiegających z okopów. Po 4 latach krwawych zmagań, gdy armie każdej z walczących stron straciły miliony rannych i zabitych, rozstrzygnięcie było równie odległe jak na początku. W 1918 roku Niemcy zdecydowały się przerwać działania wojenne nie dlatego, że przegrały bitwę. Ich wojska wciąż były na francuskiej ziemi, a wojska państw Ententy nie miały dość sił, aby wedrzeć się do Niemiec. To groźba rewolucji i brak widoków na szybkie rozstrzygnięcie wojny zmusił władze Niemiec do zawieszenia broni. Adolf Hitler, analizując przebieg I wojny światowej, wojny z Wielką Brytanią, naloty strategiczne na Wielką Brytanię, musiał dojść do wniosku, że odniesienie zwycięstwa w ten sposób wymagałoby użycia wielkiej liczby ciężkich czterosilnikowych bombowców, które mogłyby zabierać potężny ładunek bomb do swoich luków bombowych i niszczyć brytyjskie porty, zakłady przemysłowe, lotniska. Jednakże dla niemieckiej gospodarki wyprodukowanie wielu wielkich bombowców było wówczas niemożliwe. Dlatego Hitler musiał znaleźć inną metodę powalenia mocarstw ówczesnego świata. I znalazł tę metodę. Nazywała się Blitzkrieg. Doświadczenia z I wojny światowej wskazywały, że naloty strategiczne w niewielkim stopniu mogą zaszkodzić wrogowi. Dlatego Hitler kazał tworzyć siły powietrzne, których trzonem były bombowce nurkujące, atakujące z ogromną precyzją, lecz zabierające niewielki ładunek bomb. One miały być częścią uderzeniowej siły, której trzon tworzyły oddziały zmotoryzowane i pancerne. Taka była broń Blitzkriegu, nowej doktryny, która pozwoliła Niemcom powalić Polskę, zwyciężyć Belgię, Francję, Norwegię, Grecję, Jugosławię i dojść.